Witam niezmiennie serdecznie. Kiedyś umarł stary góral i ksiądz zaproponował jego rodzinie, żeby zamówili gregoriankę. To jest takie 30 mszy, które odprawia się dzień po dniu o spokój duszy zmarłego. Ale oni naradzali się jakiś czas i przychodzi przedstawiciel tej rodziny i mówi: nie będziemy zamawiać tej gregorianki. No bo jak on jest w niebie, no to mu nie trzeba. Nie? Jak jest w piekle, to mu już nic nie pomoże. A jak jest w czyśćcu, on twardy był, to wytrzymie. I to mi się tak przypomniało, bo zbliża się koniec roku liturgicznego i Kościół prowadzi nasze myślenie, nasze rozważania w stronę tak zwanych rzeczy ostatecznych, czyli takiego pytania, co to będzie, jak to będzie po śmierci. Dlatego znowu spotykamy się pod tym zegarem, który niestrudzenie odmierza <laughs> przemijające chwile. Jak to będzie? W liturgii tygodnia czyta się fragmenty ksiąg machabejskich. One powstały w II wieku przed Panem Jezusem i w nich już pojawia się taka bardzo wyraźna myśl o życiu pozagrobowym, o życiu wiecznym. Dla nas to się wydaje normalne, ale wtedy wydawało się to szaleństwem, kiedy doświadczali ludzie bardzo wyraźnie przemijania. Ono było nieuchronne, nie można było jakąś medycyną jeszcze na to zaradzić tak skutecznie jak dzisiaj. Mieli doświadczenie przemijania, a jednak w tych księgach już pojawia się takie wezwanie, zachęta, żeby modlić się za zmarłych, także za grzeszników. To znaczy, że śmierć definitywnie nie kończy jeszcze życia człowieka. Jeszcze jest coś. I na dodatek, modląc się, pamiętając, kochając, przebaczając, my coś możemy dołożyć do życia tego człowieka, który odszedł. Jest taki pomysł, teoria taka, która mówi o Bożej pedagogice, że Bóg przygotowywał przez te lata tej historii zbawienia, przygotowywał ludzi, otwierał ich świadomość na to ostateczne objawienie, które dokonało się w Jezusie Chrystusie. W księgach machabejskich może jeszcze ta świadomość nie jest do końca taka Boża, ponieważ tam jest jednak dużo zabijania ludzi, którzy chcieli żyć, czy chcieli wierzyć inaczej. Ale ta świadomość mnie zainteresowała, bo w dzisiejszym czytaniu z Księgi Malachiasza słyszymy, że przyjdzie taki dzień palący jak piec.
Skąd taki pomysł? A dzisiaj wiemy, studiując, badając życie gwiazd, że chyba rzeczywiście przyjdzie taki dzień, że nasze Słońce kiedyś spuchnie, jak się już tam wypali odpowiednio dużo wodoru, helu, że Słońce spuchnie, będzie tak wielkie, taki czerwony olbrzym będzie, który pochłonie Merkurego, Wenus i pochłonie także Ziemię. No problem w tym, że Malachiasz pisze, że pochłonie tych, których nie lubimy, tych niedobrych albo tych, których uważamy za niedobrych. Natomiast rzeczywiście, no, jeśli po drodze nic innego się nie zdarzy przez te 5 miliardów lat, no to Ziemia zostanie wchłonięta przez nasze Słońce. Natomiast myślę, że nie o to tutaj chodzi, żeby <clears throat> szukać dowodów w tym materialnym świecie, bo jednak ciągle jesteśmy w przestrzeni, czasoprzestrzeni, właśnie tej materialnej. Oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, że 96% wszechświata, nie wiemy jak to tam jest, bo jest ciemna materia, ciemna energia, ale <clears throat> życie wieczne to nie jest materia, to nie jest powrót do takiego istnienia, jakie znamy tutaj. Musimy wyjść z takiego myślenia, dlatego że nawet ciemna energia, ciemna materia to jednak są ciągle cząstki albo siły, które ze sobą jakoś oddziałują, powstały kiedyś i być może kiedyś przeminą. Natomiast nie o to tu chodzi. Chodzi o inny sposób istnienia. Tak byśmy byli ciągle wplątani w ten wszechświat, w to, co się tutaj dzieje. Czasem przypadkiem jakaś przelatująca asteroida potrafi bardzo wiele zmienić. Nawet tak można by pomyśleć o tym, co mówi Pan Jezus, że nie zostanie kamień na kamieniu. Jest taka teoria o przemijaniu wszechświata, która mówi o tej ekspansji, że tak to się wszystko rozciągnie, takie to będzie wielkie, że nawet pojedyncze atomy się rozpadną, czyli nie zostanie kamień na kamieniu, ale nie o to tu chodzi. Nawet jeśli Pan Jezus mówi o trzęsieniach ziemi, o katastrofach, o znakach na niebie, to zawsze tak było. My żyjemy krótko na tej ziemi, króciuteńko, ale zawsze tak było, że te katastrofy były. Były trzęsienia ziemi, wybuchy wulkanów, katastrofy kosmiczne, powodzie. Było 5 takich wielkich wymierań, przez które życie jakoś tam cudem prawie się przecisnęło, a my niestety możemy powodować teraz kolejne wymieranie. Tu jestem przekonany, chodzi o dobro.
Chodzi o poszukiwanie i pomnażanie dobra, żeby człowiek nie wykorzystywał, nie prześladował drugiego człowieka. To, o czym też mówił Pan Jezus, żeby człowiek nie prześladował natury, w której przecież żyjemy. Święty Paweł o tym pisał, żeby ludzie pracując własny chleb jedli, a jak kogoś nie stać, jak ktoś nie może pracować, to żeby mu pomóc. Chodzi o dobro, chodzi o miłosierdzie, o miłość. Nie chodzi o wyniszczenie innych pomysłów, walkę z nimi, tylko o pokazanie, że życie w ten sposób, życie na sposób objawiony przez Pana Boga, przez Chrystusa, że ten sposób miłości, miłosierdzia jest dobry. Kiedyś islamiści niedawno wysadzili w powietrze, wysadzili takie pomniki, pamiątki dawnych kultur, dawnych religii. Izraelici też niszczyli inne religie, chrześcijanie zresztą <clears throat> też niszczyli inne religie, pamiątki. I idąc za słowami Pana Jezusa, ktoś mógłby pojechać do Izraela, żeby zburzyć ścianę płaczu, bo ona została po tej jerozolimskiej świątyni. Kiedyś tak było, że złodziej zakradł się do mieszkania i z jakąś latareczką gmera tam po szufladach i słyszy taki głos z tyłu. A święty Antoni cię widzi. Zdziwiony patrzy, co się dzieje, ale nic nie. Dalej, dalej szuka w tych szufladach, a ten głos powtarza. A święty Antoni cię widzi. Już zdesperowany włączył światło, tak się rozgląda, nikogo nie ma, ale w jakiejś klatce papuga siedzi. I mówi, kto ty jesteś, nie? A ta papuga mówi, święta Teresa. <laughs> Mówi, kto nazywa papugę świętą Teresą? A ta papuga mówi, ten sam, kto swojego Rottweilera nazwał świętym Antonim. <laughs> I warto chyba o tym pamiętać, że myśląc o rzeczach ostatecznych, żeby się nimi nie straszyć. Bóg nie jest Rottweilerem, który rzuci się na nas. Objawia się w Panu Jezusie jako Ojciec. Wiem, że nie wszyscy ojcowie są idealni, są dobrzy, w pewnym sensie, albo w najprawdziwszym sensie. Ojciec wprowadza dziecko w swój świat, pokazuje mu przeróżne możliwości i mówi: wybieraj, masz wolność, ja ci będę pomagał, pomylisz się, jest zbawienie. Chrystus odkupił każdą pomyłkę.
Nie upadaj na duchu, dam ci swojego ducha. Wybieraj i staraj się żyć. Staraj się poszukiwać dobra <clears throat> i pomnażać to, i pomnażać to dobro. Kiedyś w pełni się spotkamy. Jeszcze jako dziecko nie rozumiesz tamtego świata, w którym ja jestem, ale kiedyś do niego dorośniesz w swojej wolności, idąc swoimi ścieżkami. Kiedyś spotkamy się, jak to czasem się mówi dziwnie, twarzą w twarz, nie wiem, jaką Bóg ma twarz, ale kiedyś spotkamy się w moim świecie, w Bożym świecie. Tylko staraj się żyć, staraj się znajdować to dobro w świecie, pomnażać je, dzielić się nim z innymi, żeby wypełniać tę przestrzeń dobrem. Nie zwalczać, nie pokonywać to, co jest niedobre, tylko wypełniać dobrem, iść w kierunku dobra. I tego życzę wam i sobie także. Powodzenia.